Dzień dobry, cześć kochani, witajcie na moim kanale. Mm, mm. Stęskniłam się za wami bardzo. Przepraszam, że długo nie było żadnego filmiku, ale yy, taki krótki wstęp tylko zrobię i przejdziemy do dzisiejszego filmu, bo jestem już strasznie podekscytowana, e, ale po prostu troszkę ostatnio mam ciężko w życiu e, i po prostu nie wszystko układa się tak, jakbym chciała, e, więc po prostu też mm, nie mam jakby, wiecie, weny do nagrywania e, filmików, ale mam nadzieję, że to się niedługo zmieni, więc trzymajcie e, kciuczki, a teraz słuchajcie, lecimy, bo, bo ja po prostu już y, jestem naprawdę, już nie mogę doczekać, ja już czekam od tak dawna na to. Po prostu śledzę ATEEZ, wiecie, wszędzie, na Twitterze, na Instagramie, wszędzie, na YouTubie, gdzie się da, tego po prostu i to wszystko, co oni do tej pory zrobili przez ten cały miesiąc, od kiedy ogłosili, że będą mieli comeback, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie i ja nie wiem, czy ja dzisiejszy filmik przeżyję, więc od razu ostrzegam <laughs> i przepraszam za wszystkie moje reakcje, za wszystkie moje krzyki, za wszystko. Um, no, dobra, to zaczynajmy, zaczynajmy, bo to będzie to będzie tak dobre, ja już to wiem, że to będzie dobre, ale tak, dobrze. To lecimy z tym. <laughs> O Jezu. Mm, mm, dobra. Jezu, Boże. No. Okej.
찰나의 순간 그 눈맞춤 모든 감각이 멈춘 순간 내 안에 퍼진 작은 떨림 처음 느껴보는 내 작은 듯한 기분이 날 삼켜와.
Będzie Hongjoong teraz? Hongjoong?
꿈에서도 본 적 없는 꿈을 꾸는 기분이야. 꿈이라고 단정 짓긴 꽤 확실한 느낌이라 그려내고 그려내 그림자 끝까지 선명한데 널 다시 마주하는 전으로 돌아갈 순 없을 것 같아.
Mm.
널 모르던 나 널 마주친 후에 난 걷잡을 수 없이 더 갈망하게 되는 걸. 난 마치 꿈에서 꿈을 꾼 듯이 널 찾아서 헤매다 길을 잃어가 다신 깨지 못할 너란 꿈에 살아. Every day and night I'm gonna chase you.
Co? Co? Coś... Jezu, to jest zupełnie inna piosenka teraz, słuchajcie. Ja już ogólnie wczoraj, bo wczoraj był ATEEZ Aircon, oglądałam, jakby widziałam ten występ i słyszałam całą piosenkę, więc jakby... Um, um, oczywiście music video jest dla mnie nowością, ale po prostu już widziałam jakby dalej słyszałam tę piosenkę, ale to jest zupełnie inna piosenka, to jest... To, to jest taki, taka zmiana w ogóle. Boże, dobra, lecimy dalej. Ja.
네가 남긴 흔적을 찾아 너란 꿈을 방황하는 나. Nobody say word. 그 어떤 것도 너를 채울 수 없어 매일 꿈꾸는 밤도 전부 사라져가 매일 향기가 떠나질 않아.
Jezu, Mingi.
널 찾아 헤매는 날 구해줘 say word. Nobody say word. 전으로 돌아갈 순 없을 것 같아.
Seonghwa Jezu kochany.
끝을 모르던 나 널 마주친 후에 난 걷잡을 수 없이 더 갈망하게 되는 걸. 난 마치 꿈에서 꿈을 꾼 듯이 널 찾아서 헤매다 길을 잃어가 다신 깨지 못할 너란 꿈에 살아. Every day and night I'm gonna chase you.
<clears throat> Seonghwa. <laughs> Um, ja nie wiem, jak wy się czujecie, stany Seonghwy, ale mm, po prostu no, no, nieźle. Niezłe upsy, niezłe.
네 흔적은 향기로 남아 미친 사람처럼 너를 찾아 헤매다 잠이 깨면 다시 또 제자리인 걸.
Jezu, Junek śmiesznie wygląda.
Where you at, where you at? 너는 어디에?
No sam zawsze wygląda super, więc Woong też.
Where you go, where you go? 남겨둔 채 넌 Coming to now 매일 밤 너를 찾아 헤매는 나 널 잊을 수가 없는 걸. 난 마치 꿈에서 꿈을 꾼 듯이 널 찾아서 헤매다 길을 잃어가 다시 깨지 못할 너란 꿈에 살아. Every day and night I'm gonna chase you.
Yes. I'm dreaming of you every night. Jezu, jak w tej wodzie tańczą.
Oh fuck. Boże. Okej. Okej. Słuchajcie, ja nie jestem ogólnie um, dobra w teorię, ale tutaj oni wyraźnie śpiewają I dreaming a dream every day. Mam nadzieję, że dobrze ten, dobrze pamiętam. I jak oni na tych łóżkach leżą, to znaczy, że cały czas są we śnie? Jezu, nie, nie wiem. Słuchajcie, będę musiała się naprawdę mocno wgłębić, jeśli chodzi o teorię, bo jestem mega ciekawa, co inne ATEEZ uważają, bo ja próbowałam kiedyś się w to bawić, ale nie za specjalnie mi wychodziło, trochę mi wychodziło i, i jakby później czytałam też sobie inne, um, inne teorie i jakby moje <laughs> teorie się zgadzały z, z czyimiś innymi teoriami, ale o, to jest, to jest dla mnie za ciężkie. Ja ogólnie w żadnym zespole się nie bawię w teorię, jest mi ciężko, ani B T S, ani w ATEEZ. Po prostu zostawiam to innym yy, i sobie tylko po prostu czytam później i wyciągam własne yy, wnioski. Dobra, może jeszcze raz sobie obejrzę, bo coś mało dostałam, mało dostałam Hongjoonga, mało, mało, jestem niezadowolona. Ach, Jezu, ale cudowne, po prostu naprawdę ATEEZ są cudowni. To, co oni robią teraz, w tym momencie.
I'm in love.
Jezu. Yunho po prostu jest tak przepiękny.
찰나의 순간 그 눈맞춤 모든 감각이 멈춘 순간 내 안에 퍼진
Hmm. Boże, i San, jak mu brze, tą brew zrobili, Boże.
느껴보는 내가 된 듯한 기분이 날 삼켜와. 꿈에서도 본 적 없는 꿈을 꾸는 기분이야. 꿈이라고 단정짓기엔 꽤 확실한 느낌이라 그려내고 그려내 그림자 끝까지 선명한데 널 다
W ogóle, e, nie wiem, czy wiecie, e, ale było głosowanie. E, no i można było wybrać, która piosenka będzie jakby główną, e, czy Inception, czy Thanks. E, ja ogólnie bardziej jestem w stronę Thanks, bardziej mi się podobało, ale e, część z was może wie, część z was nie wie, jakby e, Thanks, Thanks e, Hongjoong miał takie warkoczyki.
Ech, tutaj gdzieś wam e, wrzucę zdjęcie. No i niestety była wielka afera o te warkoczyki, ponieważ e, no jakby to jest em, po prostu obrażanie e, kultury czarnoskórych e, ludzi e, i czego ja po prostu nie miałam, o czym ja nie miałam pojęcia, dowiedziałam się dopiero przy tym, jak właśnie była wielka afera wybuchła o włosy Hongjoonga. E, no i dochodziło do takich rzeczy, że po prostu Hongjoong był nazywa-, nazywany rasistą i to mi się strasznie nie podobało. E, I po prostu mm, te, dlatego Thanks nie wygrało, a ja uważam, że no Thanks jest, znaczy dla mnie jest lepszą piosenką, tak? Dla was może być Inception lepszą. Dla mnie Thanks była od początku lepszą piosenką. Bardziej mi wpadła w ucho, podobał mi się też bardziej koncept, to jak oni wyglądali i tak dalej, więc jeśli chcecie więcej się dowiedzieć na ten temat, e, dlaczego te włosy są takie, a nie inne, no to chętnie odpowiem wam na, na wasze komentarze. Dlaczego akurat o te włosy taka straszna afera była, bo po prostu przeczytałam chyba cały internet i wszystko, żeby no nie być ignorantką, bo strasznie nie lubię ignoranctwa u innych, a tym bardziej u siebie. No więc tak to wyszło niestety. Tak.
마주할 날만 바라보. 전으로 돌아갈 순 없을 것 같아. 널 모르던 나, 널 마주친 후에 난 걷잡을 수 없이 더 갈망하게 되는 걸. 난 마치 꿈에서 꿈을 꾼 듯이
Jungkook, o Boże, w końcu tańczy, dziękuję.
잃어가 다신 깨지 못할 너란 꿈에 살아. Every day and night I'm gonna chase you.
I'm dreaming a dream every night. Nie, a ta piosenka też jest dobra, nie zrozumcie mnie źle, ona jest bardzo dobra. Ja w ogóle kocham wszystkie piosenki ATEEZ, nie? No.
네가 남긴 흔적을
Mam nadzieję, że wygrają w końcu, bo zasługują na to bardzo, bardzo, bardzo.
너란 꿈을 방황하는 나.
Ale
Nobody say word. 그 어떤 것도 너로 채울 수 없어 매일 꿈꾸는 밤도 전부 사라져가 매일 향기가 떠나질 않아.
super jest. Mm.
널 찾아 헤매는 날 구해줘 세월.
Nie mam słów.
Nobody say word. 전으로 돌아갈 순 없을 것 같아.
No.
널 모르던 나, 널 마주친 후에 난 걷잡을 수 없이 더 갈망하게 되는 걸.
Jest.
난 마치 꿈에서 꿈을 꾼 듯이 널 찾아서 헤매다 길을 잃어가 다신 깨지 못할 너란 꿈에 살아. Every day and night I'm gonna chase you.
네 흔적은 향기로 남아.
Ale w ogóle Hongjoong w tych niebieskich włosach. Cudo. Też ja go naprawdę wolę w tamtym teledysku, w tamtej stylizacji. Bardziej mi się podoba.
Where you at, where you at, 너는 어디에? Where you go, where you go, 남겨둔 채 넌 Coming to now, 매일 밤 너를 찾아 헤매는 나.
Wow, ten moment, słuchajcie. I budzą się.
난 마치 꿈에서 꿈을 꾼 듯이 널 찾아서 헤매다 길을 잃어가 다시 깨지 못할 너란 꿈에 살아. Every day and night I'm gonna chase you. Every night.
Super, super, kocham, uwielbiam. Cudo, cudo, cudo. I Hongjoong w tym bereciku. Mm, tak cute. Mm, piękne, piękne. Dobra. O Jezu, dobra, wiecie co, ja już muszę kończyć, ponieważ mój kot to już po prostu dostaje y, fioła i po prostu wszystko mi rusza i musiałam parę razy przerywać oglądanie teledysku, bo on po prostu już tutaj szaleje, więc muszę dać mu jeść. Okej, kochani, w takim razie <laughs> dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Napiszcie mi koniecznie, co sądzicie o comebacku ATEEZ, bo ja jestem po prostu zakochana. E, ogólnie to już jest mój czwarty comeback, czwarty. Tak, no, pio, no, a piąty nie za bardzo, bo ogólnie w Say My Name jak był comeback, to tak e, nie za bardzo jeszcze ich stanowałam, więc czwarty, zdecydowanie czwarty comeback i po prostu em, jest coraz lepiej i ja już się boję, co, co nam pokażą jeszcze w przyszłości. Uff, dobrze. <laughs> Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych moich filmikach. Także pa pa! Mm. Pa!